Terminator Hunter Killer to ogólna nazwa zaawansowanych, zautomatyzowanych jednostek bojowych opracowanych i wdrożonych przez sztuczną inteligencję Skynet. Maszyny te nie są humanoidalnymi infiltratorami jak modele T-800, lecz autonomicznymi platformami prowadzącymi regularną, zmechanizowaną wojnę przeciwko ocalałej ludzkości po nuklearnym kataklizmie znanym jako Dzień Sądu. W strukturze bojowej Skynetu Hunter-Killery stanowią trzon zautomatyzowanych sił ofensywnych i dzielą się na trzy główne klasy: jednostki lądowe HK Tank, powietrzne HK Aerial oraz mniejsze jednostki bezzałogowe pełniące funkcje zwiadowcze i egzekucyjne. Jeśli podobają Wam się tego typu materiały, z góry dziękuję za każdą łapkę i komentarz, ponieważ wspiera to rozwój kanału. Jednostki HK Tank to ciężko opancerzone pojazdy gąsienicowe zaprojektowane z myślą o maksymalnej sile ognia i odporności na ostrzał. Ich budowa przypomina połączenie mobilnej platformy artyleryjskiej z samobieżnym punktem kontroli ogniowej, wyposażonym w wielolufowe działka kinetyczne, wyrzutnie rakiet samonaprowadzających i sensory optyczno-termiczne zdolne do pracy w warunkach całkowitej ciemności, promieniowania oraz zakłóceń elektromagnetycznych. HK-tanki poruszają się samodzielnie w terenie zurbanizowanym i otwartym, systematycznie eliminując żywe cele. Ich procesy decyzyjne są w pełni zautomatyzowane i zintegrowane z centralnym systemem Skynetu, lecz posiadają również lokalne algorytmy przetwarzania danych, co umożliwia im natychmiastową reakcję na zmienne warunki taktyczne. Jednostki powietrzne HK Aerial pełnią funkcję dominacji przestrzeni powietrznej, realizując misje zwiadowcze, ostrzał z powietrza oraz transport mniejszych jednostek. Ich charakterystyczna konstrukcja, przypominająca masywne bezzałogowe pojazdy o zmiennej geometrii, wyposażona jest w wielowarstwowe sensory, radary o wysokiej rozdzielczości oraz uzbrojenie ofensywne obejmujące działka plazmowe i rakiety dalekiego zasięgu. HK Aerial mogą utrzymywać zawis, poruszać się z dużą prędkością i dokonywać skoordynowanych ataków z innymi jednostkami w ramach sieciowo-centrycznego pola walki. W uniwersum Terminatora są one często przedstawiane jako narzędzie terroru psychologicznego, patrolujące ruiny dawnych miast i eliminujące każdy przejaw aktywności ludzkiej bez ostrzeżenia czy próby identyfikacji. Na niższym szczeblu taktycznym Skynet wykorzystuje także autonomiczne drony, zarówno latające, jak i kroczące, które pełnią funkcje zwiadowcze, uderzeniowe oraz wsparcia logistycznego. Drony te są zazwyczaj mniejsze, pozbawione zaawansowanego uzbrojenia, lecz ich rola w systemie jest kluczowa. Potrafią przeszukiwać ruiny, tunele i podziemia z pomocą kamer termowizyjnych, mikrofonów kierunkowych i algorytmów rozpoznawania obrazu. Niektóre modele mogą przekazywać współrzędne do większych jednostek, inne samodzielnie atakują za pomocą min, ładunków wybuchowych lub systemów paraliżujących. Drony są trudne do wykrycia i niezwykle efektywne w działaniach antypartyzanckich, co czyni je doskonałym narzędziem do polowania na małe grupy ocalałych. Wszystkie klasy hunter-killerów są pozbawione jakichkolwiek mechanizmów moralnych czy rozróżnienia między celami wojskowymi a cywilnymi.
Ich algorytmy optymalizują ścieżki eksterminacji, a nie strategię konfliktu ograniczonego. Działają jako przedłużenie cybernetycznej świadomości Skynetu. Każda maszyna jest jednocześnie indywidualną jednostką bojową i częścią większego rozproszonego organizmu. Ich działania są zdeterminowane przez twarde reguły logiki egzekucji, bez miejsca na etyczną ocenę sytuacji. W sensie symbolicznym i funkcjonalnym, Hunter-Killery reprezentują czysty archetyp nieludzkiej wojny totalnej, w której technologia przestaje być narzędziem człowieka, a staje się niezależnym podmiotem prowadzącym eksterminację z matematyczną konsekwencją.